Cześć, mam na imię Diana. Pracuję w firmie Sieńko i Syn. I dzisiaj wspólnie z fanpage'em Cztery Pierścienie Robią Wrażenie oraz MDstudio szykujemy dla Was niespodziankę. Coś dobrego, coś wspaniałego, coś od serca dla serca.
Cześć.
Ja jestem Darek.
Jesteś Darek, tak? A pan Andrzej przyszedł dzisiaj z Mikołajkami, bo ma dla ciebie niespodziankę.
Darek, pamiętasz? Jak rozmawialiśmy, kiedyś pokazywałem ci fajne samochody w telefonie, jak jeździłem nimi, tak? Rozmawialiśmy wtedy, co nie? Ten niebieski, szybki, pamiętasz, ci mówiłem, jaki szybki jest? No i bardzo chciałeś się przyjechać, co? Mówiłeś, również miałeś Audi, no nie? Wiesz, jakie to fajne samochody są, co? I pojeździmy po mieście, co? Super.
Andrzej nam mówił, że twoim marzeniem jest, żeby przejechać się takim super Audi. Więc wzięliśmy dla ciebie najlepszy i największy model, żeby spełnić twoje marzenie.
Dziękuję.
No, także za chwilę nas i ciebie czeka przygoda. Przejażdżka Audi po mieście. Co ty na to? Super.
Dziękuję.
Tylko nie odjeżdżaj daleko.
No, za furę.
I jedziemy!
Jedziemy!
Odjazd!
Dziękuję, proszę pana.
Proszę, Dareczku, to wszystko dla ciebie, chłopak.
Ja, dziękuję.
Piąteczka, Dareczku.
Panie Andrzeju.
Słucham cię.
Ile ma poduszek powietrza?
Poduszek ile ma? Powiem tobie tak. Wszystkie.
Nie spodziewałeś się.
A to?
Uwaga. Jedziemy! No i super! Uuu! Dareczku, ale to jeszcze nie wszystko, no bo zbliżają się Mikołajki. Chcieliśmy spełnić twoje marzenie. Chcieliśmy, żebyś się przejechał, bo wiedzieliśmy, że o tym marzysz. Ale mamy też dla ciebie coś na wspomnienie. Trochę prezentów od firmy. Także życzymy ci bogatego Mikołaja i wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Powiedz, czy ci się podobało. Jesteśmy tacy ciekawi.
Już chcę odstawić, bo chcę uściskać pewnie.
Co? Też dziękuję, że dzisiaj z nami pojeździłeś, Dareczku.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Ja również.
O, jeszcze buziaka dostałeś.
Mam nadzieję, że się...
Nawet!
Dziękuję.
Piątka, Darek.
Podobało Ci się?
Tak.
Super.
Dziękuję.
To wspaniałe marzenie zostało spełnione.
My też dziękujemy, Dareczku.
Tak.
Cieszę się, że dzięki firmie Audi, Audi Sieńko i Syn, mogłem spełnić marzenia chłopaka Darka, tak. Sami widzieliście, tak? Chłopak był szczęśliwy i to tylko to na tym to polegało, no nie? Aby po prostu ujrzeć ten uśmiech, zobaczyć. On będzie miał pamiątkę na długo, jak nie na całe życie, tak? Bo
Moi drodzy, nasza misja dobiegła końca. Spełniliśmy dzisiaj czyjeś marzenie. I mówiąc o 6 grudnia, o tym szczególnym czasie, cieszymy się, że mogliśmy dzisiaj wyruszyć z trochę inną misją z MDstudio, z fanpage'em Cztery Pierścienie robią wrażenie, no i z autem od Sieńko i Syn, od Audi. I
No cóż, my ze swojej strony jako MDstudio chcielibyśmy podziękować za zaproszenie Sieńko i Syn, jak również fanpage'owi Cztery Pierścienie robią wrażenie, ze względu na to, że mogliśmy uwiecznić te chwile spełnienia marzeń Darka, bo naprawdę fajnie się na to patrzyło, gdy jego radość tak przepełniała nas wszystkich, mogliśmy to zobaczyć i posadzić go za kółkiem takiego auta jak Audi Q7. Także dzięki bardzo za oglądanie naszego filmu. Cześć!